Witam Was, zróbcie moją nową pielęgnację koreańskimi kosmetykami marki Tirtir. Jest to wegańska firma. Pierwszy krok jest to toner Milk Skin, nawilża i oczyszcza pory, szybko się wchłania. Ten koreański tonik poprawia strukturę skóry i szybko ją koi. Wegański, bez alkoholu. Kolejnym krokiem jest serum SOS, daje wyjątkowe nawilżenie, jest wzbogacone o kwas poliglutaminowy. Delikatne i hipoalergiczne dla każdego typu skóry. Teraz czas na mój ulubiony kosmetyk. Jest to ampułka z mlekiem ceramicznym. Intensywnie nawilża i nadaje skórze blask. Szczególnie polecam dla osób, które chcą uzyskać popularny wygląd szklanej skóry. Ostatnim krokiem jest krem ceramiczny o wysokiej jakości. Krem szybko się wchłania, formuła nadaje skórze gładkie i promienne wykończenie. Krem odpowiedni dla każdego typu skóry. A tak skóra prezentuje się po 4 krokach koreańskiej pielęgnacji.